Ej, ale dlaczego blurujesz? Przecież na Shutterstocku legitną licencję wykupiłaś. O chuj chodzi?
Oni gwarantują to, że to jest y, sprawdzone przez nich, że to jest sprawdzona przez nich grafika i że wykupując tą licencję masz do niej jakby pełne prawa, żeby udostępniać ją gdzieś, żeby, żeby, żeby móc ją modyfikować i tak dalej, i tak dalej. Kanale. Ja jestem Weronika i dziś troszkę Was witam w innym wydaniu niż zwykle, ale różowe włosy Wam się podobały, więc.
Były już takie sprawy między youtuberami, że gdy jeden jednego obrażał, to później kasował te filmy i później, i później w sądzie mówił, że no nic takiego nigdy nie publikował, że to ktoś publikował na innych kanałach, jakby wykradał mu materiał. Były takie sprawy. To jest dziwne, ale były takie sprawy. No i teraz ciekawa tutaj sytuacja zachodzi, no bo co? Francuz pozwie Weronikę, Weronika mówi, ale to nigdy nie było u mnie na kanale. Masz jakieś dowody? Masz dowody, że to było na kanale? No to ktoś pokaże jakieś zgrania, zgrane, nie na inny kanał wrzucone stare filmy Weroniki, a Weronika powie, no ale to już ta osoba, która wrzuciła tą kopię, no to ona dodała tą grafikę, nie? No i później sąd, no jak nie ma dowodów, no to jak ma coś zrobić? Ale żeby takie coś zabezpieczyć, że to faktycznie było na tym kanale, że ktoś dane słowa powiedział na danym kanale, że ktoś to opublikował, no to się idzie do notariusza i notariusz to potwierdza. Robi akt notarialny, że jakieś tam potwierdzenie notarialne, że to faktycznie było na tym i na tym kanale, pod takim, pod takim adresem i w tej i tej minucie padły takie i takie słowa. I wtedy to jest dla sądu taki dowód. Weronika w tej całej przezorności myśli, że nikt kurwa nic nie zabezpieczył. Dla, dla mnie to jest chore, nie? Że po całej tej dramie ona teraz bluruje, bo będzie świrowała, że no nic nie było, panie Francuzie. Gdzie? Gdzie to logo było użyte? Pierwsze słyszę. I najciekawsze jest to, że przecież jeszcze tydzień temu głosiła na kanale Ekipa, że logo jest wykupione, jest licencja wykupiona już jakby... W, jak ją Luki zapytał, co zamierza zrobić, to ona mówi, ja już, już nie co zamierzam zrobić, tylko co zrobiłam. Już jest licencja wykupiona, skontaktowałam się. Wiecie, takie zabezpieczenia warto robić, bo tak jak na przykład o mnie było mówione, w ogóle Poland mówili, Sylwester Wardęga lubi molestować kobiety, nie? pięćset złotych jest zabezpieczone. Oni skasowali film, uważają, że wszystko już jest git, bo skasowali film i już nic im nie grozi. I podobnie Weronika, podobna taktyka. I najsmutniejsze w tej całej sprawie, w tej dramie, która się tak naprawdę już kończy, jest to, że jak na tych grupach typu TeamX i tak dalej, wczoraj widziałem, że jakaś dziewczyna z Teamu X zrobiła sondę. Za kim jesteście, kto ma, nie, jak coś tam, kto ma rację, czy za kim jesteście w tej dramie i te dzieciaki za Wersow. Mają przedstawione dowody, nie? Gdzie mogą wejść, zobaczyć. One są za Wersow.